<laughs> Nie podglądaj Barbie, znana jako Malibu.
<laughs> W takim razie ty też nie podglądaj Barbie, znana jako Brooklyn. Cześć wszystkim! Wiecie, co dzisiaj jest?
Dzień prezentów dla przyjaciela! Woohoo!
<laughs>
<laughs> Nie mogę uwierzyć, że jeszcze niedawno w ogóle się nie znałyśmy, a teraz jesteśmy serdecznymi przyjaciółkami. Niesamowita historia.
Genialna, to takie piękne! Kiedy przyleciałam do Nowego Jorku, nie wiedziałam, czego się spodziewać. Wielkie miasto i to tak daleko od domu. Ale wszystko się ułożyło, kiedy poznałam Brooklyn. Naprawdę nie mogło nam się ułożyć lepiej. Okej, trochę się rozczuliłam. Przejdźmy teraz do poważnych spraw i prezentów. Ty zaczynaj.
W porządku.
<laughs>
Okej, w mojej rodzinie gotowanie i pieczenie jest niezwykle ważne. Mój tata i ja uwielbiamy jeść. Przez jedzenie okazujemy sobie nawzajem miłość i szacunek.
Pachnie smakowicie.
Tada!
Brooklyn! Są przecudowne!
To ciastka przyjaźni. Jest w nich prawdziwa wanilia oraz kardamon. A przecież obie lubimy kardamon.
Bo jest doskonały.
<laughs> Pieczenie i dekorowanie zajęło mi kilka godzin. Jeśli liczyć partię, którą zjadłam z tatą. Nie są trudne do zrobienia, ale włożyłam w nie sporo miłości. Serca, bo są prosto z serca. Oby ci smakowały.
Są doskonałe! To naprawdę najlepsze ciastko, jakie w życiu jadłam. A wy dobrze wiecie, że uwielbiam ręcznie robione prezenty. Bardzo ci dziękuję.
<laughs>
Moja kolej. Chciałam podarować ci coś, co byłoby symbolem naszej przyjaźni i świetnie opisywało ciebie.
No nie wierzę. Malibu, to jest piękne! Patrzcie tylko!
Mama dała mi taki naszyjnik, kiedy miałam 10 lat. Przechodziłam wtedy trudne chwile, bo czułam się nieco zagubiona we własnym domu pełnym sióstr. Wtedy nie czułam się wyjątkowa. Mama dała mi go, żeby przypomnieć mi, że najważniejsze to być z sobą i że każdy jest wyjątkowy. A teraz chciałam tobie przekazać to samo. Nazywamy się identycznie, ale jesteśmy zupełnie różne i to właśnie jest najpiękniejsze w naszej przyjaźni.
Wow, serio, nie wiem, co powiedzieć. Wspaniałe! O, tak samo jak ty, przyjaciółko.
O,
Nasz pierwszy dzień prezentów dla przyjaciela zakończony sukcesem.
<laughs> tak, masz rację. I tak właśnie rodzi się tradycja. Stworzyłyśmy tradycję tu z wami i to na waszych oczach.
Świętujcie z nami!
Jeśli macie przyjaciela, któremu chcecie podziękować, nie czekajcie!
Podarujcie mu prezent, albo napiszcie wiadomość, zadzwońcie, albo po prostu wpadnijcie z wizytą.
Na cześć!
Przyjaciół. Oj, może jednak są trochę zbyt kruche.
Są najlepsze na świecie.
<laughs> Pa!
Pa!
So you start by putting the red.
Wow! Together. Group shot!